Witam na Wirtualnych Ligach, to już siódma seria gier sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego w Hiszpanii. Kolejne dziesięć spotkań, a wśród nich między innymi Villarreal kontra Atletico i Barcelona kontra Espanyol. Zanim zaproszę na skrót derbów stolicy Katalonii, wyróżnię zawodnika miesiąca. Wybór nie mógł być inny. Robert Lewandowski we wrześniu był bezkonkurencyjny. Pięć goli w trzech meczach i do tego dwie asysty. Zobaczmy, czy Polak błyśnie również przeciwko Espanyolowi.
Halo, halo, dzień dobry prosto ze stadionu Camp Nou na siódmej kolejce hiszpańskiej La Liga. Nie jest to może El Clasico, ale są to derby Barcelony, a więc dzisiaj F C Barcelona zmierzy się z Espanyolem. Czerwono-niebiesko w pasy, z białymi koszulkami i w niebieskich shortach gracze Espanyolu. Tymczasem będzie strzał i pięknie broni pierwszą piłkę. Ter Stegen jednak jej nie łapie, niefortunnie wraca, no i Darder wpisuje się na listę strzelców po dzisiejszym spotkaniu. Lewandowski bardzo ładnie do Pedriego, Pedri, no i jest bramka numer ósmy. Młody Hiszpan nie ma najmniejszego problemu z wyrównaniem. Zobaczmy teraz, Esposito może uderzać, Braithwaite, no i jednak jest obrona bardzo ładnie, przytomnie ku chwale Espanyolu i teraz to Barcelona może mieć problemy z jego zatrzymaniem. Oj, oj, oj! Czy ja wykrakałem, że to Braithwaite strzelił? Tak jest! Tak jest, wykrakałem, proszę Państwa, ponieważ właśnie po tym, no, zamieszaniu, tym mętliku, kotle, który się tu zrobił, Braithwaite bardzo ładnie sobie to przyjął i tak naprawdę między nogami Ter Stegena umieszcza piłkę w siatce. Zobaczmy to jeszcze raz. Bardzo ładnie podkręcona piłka, jeszcze odbita lekko od obrońcy. Dyktowany przed meczem jako ten, który będzie musiał się bardziej postarać. Tymczasem jeszcze jest... Oj, oj, oj! Ależ tam błąd obrońców, błąd bramkarza, no i Dembele nie mógł tego zmarnować. trzydziesta siódma minuta. Co zrobił przede wszystkim Olivan, który miał kryć Francuza, no i wyszła z tego nie dość, że ładnie zrobiona akcja, nie dość, że śliczna bramka. Tego rozwinąć, ciekawa akcja, wysuwa się Dembele, nie było spalonego. Lewandowski dobrze go znalazł, teraz czy on znajdzie Lewandowskiego? Jest Lewandowski, pięknie, pięknie broni teraz Lecomte. Darder czy Braithwaite sprawiają bardzo duże problemy Dumie Katalonii. Może być tutaj Darder, bardzo ładnie teraz uderza i jest bramka. Wychowankiem klubu, był graczem klubu, ale tymczasem jest tam strzał i jednak piłka zakręciła się pod nogami obrońców i bezpiecznie pod nimi została. Ona teraz może jeszcze raz, Frenkie de Jong, Robert Lewandowski, jest! Jest Lewandowski! sześćdziesiąta pierwsza minuta!
Robert Lewandowski wpisuje się na listę strzelców. To on zdobywa właśnie swoją siódmą bramkę po siedmiu meczach. W siedmiu meczach. To jest e, bardzo ładny wynik. Średnio jedna bramka na mecz w derbach e, Barcelony. E, może się teraz urwać jeszcze raz Braithwaite, Braithwaite i tym razem broni to Ter Stegen. Rafinha będzie chciał zagrywać, nie, do tyłu. Dembele, nie ma gola! Żaden nie chciał, woleli rozegrać, no i skończyło się jak skończyło. De Jong i broni Lecomte. Nadal trzy trzy, dziesięć minut do końca. Ale tym razem Barcelona nie dała się e, zaskoczyć. Oj, bardzo źle wybija teraz Ter Stegen. Piłka odbita od gracza Espanyolu. Doliczony czas gry, będzie strzał i nie będzie gola. Kapitalnie to broni Ter Stegen. Nie wiem, czy można go chwalić, ponieważ to przez niego była ta akcja rozgrywana w ogóle, ale trzeba pochwalić tę obronę pod nogami Rafinhi. Koniec meczu trzy do trzech. Kończą się derby Barcelony. Po jednym punkcie dla obu stron.
Przed tygodniem Baleary odwiedziła Barcelona, teraz rozpędzony Real Sociedad. Dla fanów Majorki okazja do oglądania gwiazd ligi tydzień w tydzień to z pewnością przyjemność, zaś dla piłkarzy wręcz przeciwnie. Tym razem gospodarze długo się opierali, ale w czterdziestej drugiej minucie po krótko rozegranym kornerze Brais Méndez zaskoczył podaniem po ziemi zamiast dośrodkowania, Kubo oddał do Sorlota i Norweg otworzył wynik. W drugiej połowie Majorka ponownie na tle gości nie wyglądała źle, ale znów zabójcza okazała się sama końcówka. W osiemdziesiątej szóstej minucie Sorloth otworzył drogę do bramki Silvie i ten wykorzystał swoją szansę. Real Sociedad potwierdził swoją wyższość, a doświadczony Hiszpan gra jak z nut. Jeden gol mu nie wystarczał, gdy chwilę później nadarzyła mu się podobna okazja, znów z niej skorzystał. David Silva z tytułem piłkarza kolejki, a Real Sociedad kolejną ekipą, która ogrywa Majorkę trzy do zera na jej terenie. W poprzedniej kolejce Girona nie pozwoliła się przełamać Realowi Valladolid. Tym razem pragnęła podtrzymać dobrą formę i pokonać Osasunę, która również potrzebuje punktów. Tym razem sprawy nie potoczyły się jednak po myśli gości. W dwudziestej trzeciej minucie Osasuna łatwo wjechała z piłką do ich bramki, autorem gola Avila asystował Gomez. W osiemdziesiątej czwartej minucie nastąpiła zamiana ról. Gomez znalazł się w oko w oko z bramkarzem i nie dał mu szans. Dwie bramki, zero z tyłu. Wydaje się, że oglądaliśmy zupełnie inną drużynę niż dotychczas. Osasuna wreszcie wygrywa mecz. Przenosimy się do Andaluzji. Betis w tej serii gier podejmował Celtę Vigo. Goście są jedną z tych drużyn, w których meczach dzieje się mało i tu również przez większość czasu nie padały gole. Z pewnością część kibiców opuściła stadion, gdy wreszcie Fekir obsłużył podaniem Iglesiasa, a ten pokonał bramkarza. Euforia wśród tych, którzy pozostali na trybunach. Gospodarze rzutem na taśmę zdobywają gola. Wprawdzie czas doliczony to tylko dwie minuty, ale co wydarzyło się dalej? Mecz wciąż trwa. Zagranie na lewe skrzydło do Czerwiego, rozegranie, nieudana próba zamknięcia akcji, piłkę zgarnia jeszcze Paciencia, wykłada do Tapi, dzieje się niemożliwe. Dwa gole w doliczonym czasie.
Betis już witał się z gąską, ale Celta zdołała jeszcze przeprowadzić akcję dającą wyrównanie. Ta końcówka zrekompensowała wszystko, co działo się do tego czasu. Ostatecznie drużyny dzielą się punktami. Kolejne spotkanie to Real Valladolid kontra Getafe. Przeciętny początek sezonu sprawił, że goście przystępowali do meczu z pozycji zagrożonej spadkiem, ale po tym jak w piątej minucie Arambari przymierzył z rzutu wolnego i otworzył wynik, stało się jasne, że nie zamierzają w niej pozostać. Spójrzmy na to jeszcze raz, co za moc i precyzja w dodatku z niemal dwudziestu siedmiu metrów, to najlepszy gol tej kolejki. Droga do zwycięstwa nie była jednak tak łatwa. W dwudziestej pierwszej minucie obrońca nie zdołał wygarnąć piłki i Gonzalo Plata doprowadził do remisu. Może to i dobrze, bo defensor Getafe w tej sytuacji dużo ryzykował. Mogło się to skończyć czerwoną kartką. W doliczonym czasie pierwszej połowy ponownie dał o sobie znać Arambari, zachował czujność, skorzystał z fatalnego zachowania bramkarza i ustrzelił dublet. Gospodarze wbili bramkę do szatni w zasadzie sami sobie. Po zmianie stron odbiło im się to czkawką. W sześćdziesiątej siódmej minucie bramkarza strzałem bez przyjęcia zaskoczył Munir i było już jeden do trzech. Mimo to gospodarze wciąż mieli nadzieję na jakąkolwiek zdobycz. Chwilę później za sprawą Monchu ponownie złapali kontakt, lecz wszelkie wątpliwości zostały rozwiane w osiemdziesiątej siódmej minucie. Strzał z ostrego kąta odbił się od słupka, piłkę zgarnął Munir, zgrał do Majorala i ten ustalił wynik meczu. Getafe, tak jak Osasuna, inkasuje trzy punkty po raz pierwszy w sezonie. Wracamy do Sewilli. Na Pizjuán przyjechało Rayo Vallecano. W poprzedniej kolejce goście dostali srogie lanie od Villarrealu, ale mimo to na obcym i bądź co bądź trudnym terenie zaprezentowali się całkiem dobrze. Dopiero po godzinie gry Sevilla rozmontowała ich obronę i do bramki zdołał trafić Papu Gomez. Przez resztę meczu dobra organizacja w obronie gości nie pozwoliła na stratę kolejnych bramek, a w dodatku w siedemdziesiątej siódmej minucie Trejo przy próbie strzału był faulowany na skraju szesnastki. Piłkę ustawił Falcao, wyrównanie na wyciągnięcie ręki, ale Bono zatrzymał tę petardę. Kolumbijczyk marnuje jedenastkę już drugi raz w tym sezonie, a Rayo łapie zadyszkę. Dla Sewilli w kontekście walki o puchary te punkty z pewnością bardzo się liczą. Dla Almerii znaczenie będzie miała jakakolwiek zdobycz, wszak rywale Elche jak dotąd mają na koncie zaledwie jedno oczko. Zaczęło się dla nich wyśmienicie, w ósmej minucie Ramazani obrał pozycję i posłał futbolówkę pod poprzeczkę. Prowadzenie przeciwko Elche, które w ostatnim czasie prezentuje się naprawdę dobrze, na pewno dodało skrzydeł Almerii, ale po zmianie stron gospodarze doprowadzili wszystko do porządku. W pięćdziesiątej piątej minucie obrońca sprezentował im piłkę przed samym polem karnym i po szybkiej klepce na jeden jeden trafił Roger. Losy meczu rozstrzygnęły się w siedemdziesiątej minucie. Strzelec gola wyrównującego rozpędził Mille, a ten huknął od poprzeczki i nie dał szans bramkarzowi. Po dziewięćdziesięciu minutach rezultat pozostał korzystny dla Elche. Almeria spada na ostatnie miejsce.
Villarreal kontra Atletico to chyba najbardziej wyczekiwany mecz kolejki. Żółta łódź podwodna plasuje się w tabeli wysoko i na pewno nie przestraszy się nikogo. Potwierdziło się to natychmiast. Już od piątej minuty za sprawą Gerarda Moreno Villarreal prowadził. Podopiecznym Simeone znów pali się grunt pod nogami, ale tuż przed przerwą udało im się ten pożar częściowo stłumić. Morata wypuścił Koke, ten dośrodkował prosto na głowę De Paula i Argentyńczyk doprowadził do remisu. Na nieszczęście Rojiblancos druga połowa nie przyniosła zmian. Kolejny remis, który utrudnia ich sytuację. Ciekawie zapowiadał się też mecz Atletiku Bilbao z Walencją. Nietoperze plasują się w okolicach środka tabeli, ale nie należało wykluczać niespodzianki w ich wykonaniu. Otwarcie wyniku większości meczów tej kolejki następowało bardzo szybko i to spotkanie nie było wyjątkiem. Piąta minuta, Musa odnalazł sporo miejsca, huknął za szesnastki i trafił. zero jeden. Walencja, która potrafiła postawić się Atletico i Realowi, teraz obejmuje prowadzenie na San Mames. Tuż przed przerwą Lino odnalazł wolną przestrzeń z prawej strony pola karnego i zagrał do Castillejo, ten wyłożył do Cavaniego i Urugwajczyk podwyższył na dwa zero. Goście pierwszą połowę zagrali wyśmienicie, a w drugiej skutecznie obronili wynik. Tym samym Athletic Bilbao ponosi drugą porażkę w sezonie i zalicza delikatny spadek w tabeli. Na sam koniec Cadiz kontra Real Madryt. Z początku zapowiadało się na łatwe zwycięstwo królewskich, bo w jedenastej minucie Karim Benzema zakończył indywidualną akcję mocnym strzałem i trafił na jeden do zera, ale w dwudziestej drugiej minucie po przepuszczeniu podania Alejo Alex Fernandez uderzył finezyjnie i futbolówka odbita od słupka wpadła do bramki. Da się zauważyć w ostatnim czasie schemat. Real strzela pierwszy, przeciwnik wyrównuje, ale potem i tak królewscy triumfują. Tym razem na ponowne prowadzenie Los Blancos trzeba było czekać aż do siedemdziesiątej pierwszej minuty. Wtedy na lewym skrzydle rozpędził się Mendy, przez Viniciusa piłka trafiła do Modricia i z tej odległości Chorwat nie mógł spudłować. Kropkę nad i w doliczonym czasie postawił sam Vinicius, który mocnym uderzeniem przy prawym słupku zamienił na gola podanie od Hazarda. Mistrzowie wygrywają, ale ponownie rywal ma tę jedną bramkę honorową i udowadnia, że Real nie powinien lekceważyć nikogo. I siódma kolejka wirtualnej La Liga za nami. Grad goli w derbach Barcelony, wpadkę oprócz Blaugrany zaliczyło także Atletico, Osasuna i Getafe z pierwszymi wygranymi. Tym samym jedynym zespołem, który jak dotąd nie odniósł zwycięstwa, pozostała Almeria. Na drugim biegunie samodzielne prowadzenie w tabeli objął Real Madryt. Z czołowej siódemki pierwszy raz od początku sezonu wypadło Rayo. Na granicy między Ligą Mistrzów a Ligą Europy odwieczni rywale z kraju Basków. W klasyfikacji strzelców Lewandowski i Moreno wciąż idą łeb w łeb, Vinicius im nie odpuszcza, a David Silva coraz mocniej się wyróżnia. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.